Cześć. Myślę, że wielu z nas miało na swojej drodze jakąś taką ważną osobę, którą nazywało albo ojcem duchownym, albo matką duchowną, duchową, albo właśnie nauczycielem, nauczycielką. Osoby, które przybliżyły nas do Boga, coś odkryły w nas, coś nas poruszyły. To nie musiało być bezpośrednio Bogu, ale coś, co prowadziło nas do Niego. Ba- bardzo ważne osoby, które coś nam w życiu istotnego przekazały. I co? Mamy ich nie nazywać nauczycielami, e, czyli rabbim. E, czy mamy ich nie nazywać ojcami, matkami? Czy to o to chodzi, żebyśmy stracili takie ważne dla nas osoby? Nie. Wydaje mi się, że Ewangelia pisana w latach, kiedy było bardzo dużo różnych grup chrześcijan, którzy często byli skoncentrowani wokół pewnych bardzo osób obdarzonych pewnym autorytetem i następowało dużo konfliktów, które przyciemniały ten najważniejszy nasz cel na drodze, którym jest Jezus. Że te różnice nie mogą prowadzić do tego, że się wszyscy pozjadamy, że jest coś, do czego wspólnie i wszyscy zmierzamy. I to jest taka, taka jedna ścieżka wyjaśnienia tego, o co chodzi w tym tekście dzisiejszym. Druga jest bardziej może indywidualna, związana z tym, że na naszej drodze pojawiają się, znikają różni ludzie, którzy prowadzą, którzy coś nas nam odsłaniają. I może być tak, że e, takie odejście poprzez śmierć, poprzez po prostu życie, może po prostu oznacza dla nas, o, straciłem, jestem jak sierota, nie mogę iść dalej. Nie. Twoim zawsze ojcem, twoim nauczycielem, twoim mistrzem, twoim przyjacielem jest właśnie Jezus. I tego właśnie, tego nas e, uczy ta Ewangelia, żebyśmy nie zatracili się w takim zbytnim przywiązaniu do ludzi. Ale oczywiście powiedzieli im, dziękuję, że byłeś. Wspinamy się na ramionach olbrzymów. Pozdrawiam Cię z Sardynii. Cześć.